Nie wiem.
Ja kupiłem Warda.
Błyskotliwie.
Jak nie wiesz co kupić, kup Warda.
Albo policz deltę. Pewnie, że jestem pierwszy.
A nie heal?
Opale harmonii.
Kurde, kogoś zobaczysz i pff.
No dobra.
30 sekund do pojawienia się stworów.
Co to lata dookoła mnie?
Ten, zimne ognie.
<laughs> Ogniki.
Rubiny żywotności.
Jaki on ma pedalski głos.
Zobacz, jaki ty masz bonus.
Pojawiły się stwory.
Łupy wojenne.
No wiem. To jest mój ten.
Szafiry boskości.
Z Masyriesów. O Jezus! Idzie, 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 idzie! Gimperowi by się ten głos nie spodobał, chociaż on na pewno...
Z jasnością.
Będzie ten idzie, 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 tak?
Nie. Chodzi mi o głos Tarica.
Mnie ten, wypedał. By było. A nic nie ma do pedału.
No bo to pedał.
Szmaragdy intuicji.
Ale pośmiać się może.
Powiedziałbym, że w jego wypadku śmianie się z pedałów jest dość <laughs> nie na miejscu.
<laughs>
Opale harmonii.
Oczywiście, drodzy widzowie YouTube'a, którzy będziecie oglądać tą wspaniałą wygraną, nie przekazujcie koledze Gimperowi. Chociaż, o kurwa, jego mać.
Z jasnością.
Może to by usłyszy wtedy.
Ja pierdolę, jeszcze zestunowałem kurwa mać supporta, no ja pierdolę.
Wiem, że miniona.
Kurwa, jaka chujnia.
Rubiny żywotności.
Zjebałem.
To byłoby gorsze.
Co?
Żeby sportem na przykład... Jest sportem miniona. Stunował.
Anoś?
I tak bywało.
Szafiry boskości.
Jak to ma zasięg? Żygi.
Szmaragdy intuicji.
Ten Graves chyba nawet dobrze ogarnia. Jak ogarniesz dobrze mida, to mamy... Przepraszam. Szansę.
Błyskotliwie.
S, S. O, wrócił. Boże nie! Nie żygał mnie znowu.
Z jasnością.
Taki zasięg też jakiś, to jest po prostu... Z dupy nie mieć po prostu.
Będzie mi cię żal.
I zawsze do mnie trafia.
Ale ten Graves fajnie mi się z nim gra strasznie, on ogarnięty jest w chuj. O Boże, ale Master G od Renektona dostaje w pierdol.
Opale harmonii. Szmaragdy intuicji.
Run, Forest!
To umieracie?
Nope.
Szafiry boskości.
Nope.
Błyskotliwie. Rubiny żywotności.
A mi się ciężko na niego gra.
Hej, kurwa, bij minionych.
Opale harmonii.
Nie, nie mówię do ciebie, mówię do Gravesa. Nie wiem, co on se robi, ale... Jakieś stuny ma.
Z jasnością.
Zawsze trafia.
Dajesz go, no!
Kurde, nie zauważyłem.
O Boże. Taka chujowina. Nie wiem, jak można tak zwalić.
Szafiry boskości.
O Boże!
No to koniec. No to po meczu.
A co, jakie...
No mid przegrał mecz, no. Dziękujemy. Dobranoc.
Rubiny żywotności.
Ktoś ma jeszcze jądro.
O Boże, co ja tak przywaliłem mocno? Ej, co ja tak biję? Coś jest ze mną nie tak. Ja tyle minionów zabieram. To ta tarcza może. Nie wiem, co się dzieje.
No i zabrał mi, no nie wierzę po prostu w to. To ma większy zasięg niż ulti Karthusa.
Szmaragdy intuicji.
O matko, przynajmniej.
Błyskotliwie. Zmiażdżę cię.
O kurwa, co tam się dzieje? Biją go pod turetem, niech on uderzy ją chociaż, dobrze. O botko.
Głębiny żywotności.
Że nie mam życia. <laughs>
O, masz jajko?
Mam. Może się podjara i zaraz się rzuci na mnie.
No Jezu.
Błyskotliwie.
Jeszcze złego tego dałem.
Co to było?
Co?
Nic. Na początku umarłem, a później żygnął.
Ultacz pewnie.
Szmaragdy intuicji.
Przeciwnik pokonany.
Szafiry boskości.
Ło, mówiłem, że się podjara. Podjarał się?
Nie.
To co się stało?
Nie mogę normalnie zabić. No, wrzuciłem się na niego i go zabiłem po prostu.
<laughs> Szkoda, że nasi inni gracze tak nie potrafią. Rzucić się i tak osę zabić.
Jeszcze przeżyć.
Opale harmonii.
Udało ci się zabić wroga.
Oh my god.
Boże, zabiłeś.
No niechcący, no.
Pedale.
Ja mówię, ten Taric taki damage ma, że to ja strach normalnie.
Dobra, morda pedale.
<laughs> Kurwa.
Tarikiem grasz. To będzie...
Błyskotliwie.
O, ale oni mają... Ale ścisnęli się, ale mają levela.
Bez kitu, bo to my. Taric.
Boże. Już nie wspomnę.
Szmaragdy intuicji.
Już. Bo?
Ja mam na lenie Kog'Mawa z Blue. Wiecie, co to oznacza? O Jezu, kurwa, na mnie ty...
Przeciwnik pokonany.
Boskości.
Wszystkie skille poszły w pizdu! Nie wiem nawet, co się działo podczas tej rozgrywki.
Głębiny.
O Boże, nie mam many. To już jest koniec. Przegrałem ten mecz. Ja tu zawiniłem.
Super, ja jestem slow.
O Boże! A!
Opale harmonii.
Ale farsz, że to zobaczyłem.
Potrzebuję tego blue.
Ale nakupowałem sobie itemów. Jeśli G to w miarę ogarnie na zasadzie, że nie wyfiduje tego, to będzie pewnie dość easy.
Szmaragdy intuicji.
Kurwa zrobił.
To Polak, kurde. Boję się go.
Szafiry boskości.
Polak to sobie lubi znafilować.
Co? <laughs> No.
Opale harmonii.
Ale ten Kog'Maw wkurza.
Błyskotliwie.
Ten Grave serio ma stuny jakieś.
Rubiny żywotności.
Sojusznik pokonany.
No nie.
Z jasnością.
Naprawdę? Nie, dobra.
Przeciwnik pokonany. Przeciwnik pokonany.
Funkcjonalne i stylowe.
Nie wiem, co się stało, nie dostałem nawet za niego asysty. Ta gra jest bez sensu, nie wiem, co się dzieje, Tarica nie ogarniam, nie grałem nim od pół roku.
Szmaragdy intuicji.
Nie mam many. Nie dostanę blue.
Kurwa i znowu zjebałem ultacza.
<laughs>
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Może jak ja pamiętam, jak się kiedyś wkurzałem na tą grę.
Z jasnością.
Chill out!
Ej, nie żebym coś mówił, ale...
Co?
Pamiętam, jak ostatnio graliśmy i przegraliśmy, to mówię, że już nigdy nie grał w tą grę, że już ją odinstalowałeś. Że nie masz już jej na komputerze.
<laughs> Wiesz, jak potrafią człowieka ponieść nerwy podczas grania w to coś.
Wiedziałem, że tak będzie.
P, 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 P.
Mówiłeś, że wtedy nie masz tego na komputerze i nigdy to nie zagrasz. Mogłem się założyć.
Na pewno mi się z tobą nie zakładał o to.
A to wtedy byś na pewno zinstalował.
Jakbym się założył?
No?
To tak.
I ściągnął później. <laughs>
Rubiny żywotności.
Ech. Niby jest tylko 5-2, ale na przykład bot jest mega zdominowany.
Szafiry boskości.
To znaczy...
Widzicie, akurat mam lipę trochę. Bo jego praktycznie... On nawet nie musi mnie widzieć, żeby do mnie strzelać.
No ale kurde, masz level od niego wyższy, zabiłeś.
Opale harmonii.
Masz więcej minionów. A nie, nie masz więcej minionów.
Jak on tylko... Jak na pierwsze non stop, tylko ulti i ultikiem tym. Niczym innym. I żygami jeszcze.
Błyskotliwie.
Szmaragdy intuicji.
Ha, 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 ha.
Z węgla w diamenty.
O kurwa. Co tu się dzieje?
Wsadzasz siła nieskalanej mocy.
Gdzieś się klasy ten typek chociaż.
Ej, zabijcie go. Yo. Kurwa, jak spieprzyła.
Opale harmonii.
A kurde, warto mają.
Już koniec.
Szafiry boskości.
Jak zwykle przyszedłem, już się nic nie działo.
No byśmy zabili trzech, a zabiliśmy jednego. Zajebiście, dzięki, koleś. Idź sobie blue weź lepiej.
Tak, sam. Chociaż nie, samemu Anivia to jest w sumie.
Rubiny żywotności.
Wezmę sobie cały.
Boże, twój Kog'Maw tu jest.
No on jest do dupy.
Za to mój Graves jest dobry. Pasujemy do siebie.
A nie ma mojego blue. A nie, jest dobra.
Błyskotliwie.
Widziałeś ten fajny patent na robienie blue, Anivią? Kurde, koniec many. Po mnie.
Idę ci pomóc.
Z jasnością.
O Boże. Ale chyba ubijesz, wiesz?
Może Ignite'a rzucę.
Nie. A masz?
Mam.
Nie, no dobra.
Przeciwnik pokonany.
Ubiję.
Szmaragdy intuicji.
Ja idę bronić mida.
O Boże, mid. Już mida teraz nie pójdę bronić.
No nie, nie, nie. O, Renekton padł.
Teraz mówisz ten kielich, tak?
Szafiry boskości.
Kupić.
Zależy jaki.
Ten taki mały.
Z książki. I...
Takiej książki.
Opale harmonii.
Zaraz ci powiem, jak to się nazywa.
Kielich harmonii się nazywa.
Nie, to na pewno nie to.
To
Jak się obsługuje teraz w ogóle to? O, magia, moc umiejętności, już ci mówię. Robisz z tego z czarciego kodeksu. Blużerczy, Graal, Atenę.
To właśnie o tym mówię.
No to mówiłeś o kielichu harmonii.
No ale jak mówiłem, zobacz sobie, co jest po prawej.
No Jezu, dobra, no nieważne, co jest po prawej. Dobra, poczekam sobie. Na budki.
Zniszczono twoją wieżę. Zniszczono twoją wieżę.
O, budki teraz tańsze są.
Rubiny żywotności.
Co nam tak wieże poniszczyły?
Nie wiem właśnie. Moją i twoją, czyjąś.
To jakiś zmasowany atak był.
Ciekawe, gdzie sobie radzi.
Z jasnością.
Ale ten Taric szybko biega. O kurcie.
Błyskotliwie.
Widzisz go gdzieś?
No. <laughs> On was też chyba.
Rubiny żywotności.
Ja pierdolę, jaki gwałt. Szkoda, że wszystkie moje skille poszły. Ale się opłacało chyba, nie?
Szmaragdy intuicji. Błyskotliwie.
O fuck, już biegniemy.
Dobra, gówno mi zrobił. To gdzieś tam.
Z jasnością.
Oj, oj, oj. Kurde, ten Kog'Maw wkurzający jest.
No wiem, on taki.
Opale harmonii.
Harpun. Chodź, hilnę cię. Chociaż ty jesteś
Szafiry jasności.
On wkurza.
płcią żeńską, to mnie nie interesujesz. Żebyś był męski taki jak Graves, to by było coś.
Rubiny żywotności.
Muszę coś do Manregenu kupić. Jezus, jaki gwałt.
Z jasnością.
Widziałeś ten skill?
Mogłeś mówić, że go atakujesz, to bym cię chociaż... O Jezus. To bym cię chociaż uleczył, to wtedy miałbym asystę, a tak kupa.
Za uleczenie.
Opale harmonii.
Co?
Za uleczenie byłaby asysta?
No pewnie. Cokolwiek. Już jest asysta. Wrócisz na mida, zanim ten dobiegnie?
Błyskotliwie.
Ja idę. No bo to ta.
Kurde, już mi blue minęło.
Szmaragdy intuicji.
Co oni się tak denerwują? Ło. Ostry gwałt.
Szafiry bliskości. Z jasnością.
Na razie lajcik. O kurde, rynek tam między nami.
Ale słabo ten ulta czy coś.
Krainy.
Wchodzić, wchodzić!
Boże, już za późno.
No to jest chyba fail jakiś totalny.
Intuicji.
Uciekaj. Dobra, już ci nie pomogę.
Dobra, ja mam jajko jeszcze.
A.
Tunek chociaż. Cokolwiek.
Żywotności.
Nie mam co mu zrobić. Tylko mogę go zeslowować, uciekaj. Nie, nie mam many, to jest najgorsze w tym wszystkim.
Ja też nie mam.
O dobrze, nasi ziomkowie. O Boże.
Nie.
O Jezus Maria, akurat pobiegłeś tam, gdzie strzelił.
Wiem.
Ale nie miałem many. Cały czas nie mam many.
Opale harmonii.
Ło. Dobra, mówię, muszę coś pod manę kupić.
To masz w ogóle kupione. Jest to sobie kup? Okej.
Może tego Frozen Hearta.
Okej. Nie mają taki team. Nawet nie pod atak speed. Mana. Co to z many możesz kupić?
O, wiem co kupię.
Bo regen many po prostu.
Na razie to. To jest dobre.
Ja tu widzę taki medalion czegoś tam, to możesz sobie kupić to.
Błyskotliwie.
Później się z tego robi talizman stopienia jakiś.
Nie, ale powiem ci, że jak na tak długi czas nie grania Tarikiem, całkiem fajnie mi się nim gra.
Z jasnością.
Kiedyś pamiętam, strasznie lubiłem, to mój ulubiony support <laughs> był.
No. <laughs> Jedyny. Jedyny ulubiony.
Ej kurde, on znowu robi, tam są wardy.
No już po nim.
Opale harmonii.
Po smoku.
Jest, jest!
Bez nas zginął. Czemu go nie killowałeś?
Jedynej żywotności.
Ha, ha, ha.
O Boże święty. Ty nobie!
Błyskotliwie.
Dobra, walimy chociaż tego.
No to... Matko, co tu się dzieje? Nic nie mogę zrobić.
O kurde, Izrael jest.
Stawiasz czoła nieskalanej mocy.
Nie duję tu helpa, to ich zabijemy. Dawaj, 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 no chodź tu.
Szafiry boskości.
Gdzie my, ty chcesz iść? To chodź tędy. Dobra, no.
Dobra, walić to, spadamy.
Szmaragdy intuicji.
Boże, jaki spam idzie. O matko, uciekaj. Ściany tam postaw lepiej, a nie. Dobra.
Może kogoś zabiję. <laughs>
Spieprzaj. No, ich tam cały team jest.
Boże, bym postawił to.
Szafiry boskości.
Gdzie jest nasze blue w ogóle?
Może... No.
Niby
To zajebistym czempionem to kurde... Jakby dwa blue naraz mieć, to kurde tak mana by się kończyła.
Topa. Top, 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 top.
No. A to gdzieś
Opale.